Cześć, witajcie, jestem RiCZKO w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human na naszym kanale. Kontynuuję historię przygodę. Dzisiejszy plan jest brak planu, to jest mój plan, tak ogólnie. A nie, tak szczerze, Hero Renegados, to jest fajny obóz do zniszczenia. To jest główna misja. W sumie tak patrzę, ruszyć na przykład tu do szpitalka. Co jest ciekawą opcją. A dobra, mamy, dobra, zrobimy tak. Dzisiaj sobie ruszymy do szpitala, do Centrum Rozwoju Genomu THV. Dobrze, gdzie tu jest miejsce do spania w tej pięknej... Ała! Au, au, to trochę bolało. Prześpijmy się i polecimy do tego szpitala. I dzisiaj go sobie ogarniemy w kolejnym odcinku. Myślę, że już ruszymy głównie z fabułką. Taki wtedy już speedrunning może poleci. A zobaczymy troszkę, co nie? Te utwory w tej grze są po prostu prześwietne, jakby dużo rzeczy jest tu chujowych, co nie, nie będę tak przeklinał typowo bezpośrednio, bo nie ma trochę sensu. Nie chcę sobie, wiecie, troszeczkę tutaj tak psuć jakby jakości nagrania, bardziej nie to nazwać. Wiecie, nie chcę aż tak... A ja włączyłem. Dobra, wejdziemy na komin, z komina dolecę, czy stąd dolecę? No stąd tak będzie na styk, więc wejdę na ten komin. A, bo w sumie chyba stąd dolecę. Hey, time to borrow. No, dolecę, nalajcie. Nie tak się bałem, a tu w sumie przyleciałem. Jeszcze z zapasem dystansu. No. Co ja chciałem dodać, co ja chciałem powiedzieć, czego zapomniałem, tak mówiąc szczerze. To. Nie chcę sobie tak psuć typowo odcinka, w sensie na starcie przeklinać coś jakby... Nie w tym rzecz, nie w tym cel. Ta. Co ja mógłbym sobie w końcu tę drugą część ekwipunku przygotować? Na przykład na drugiej stronie dajemy... Nie wiem. W sumie nie mam dużo broni, ja mam wszystko takie typowo... Wszystko co chcę to sobie zamienię na szybkiego tu na slotach, co nie? Dobra, tu jest git, tu też jest git rozstawione. Tu by się przydała jedna zmiana, bo potrzebuję więcej strzał prądowych, chociaż w sumie... Czy potrzebuję ich? W sumie patrząc to chyba nie, ogarnę sobie bez, dobra, damy radę. Weźmy te strzały. O, dawno mnie w tych magazynkach nie było. Dobra, ruszamy.
Pierwszy raz od dawna widzę, żeby ten tryb w ogóle działał z tym łukiem. Tam jest typ. O, patrzcie, co pod kątem jeszcze dam radę trafić. Dobra, w ogóle drzwi bym sobie tu pootwierał, bo tu będzie przyda mi się powrót z prostego powodu. Bo później, znając życie, znowu drzwi będą popsute na dole i nie będzie dało się przejść normalnie. No, weźmy tasak w dłoń. Dobra. No i zaczynamy zabawę, tak? Serio? Ja już liczyłem, że będzie takie otwieranie drzwi i walka, to ja muszę sam te drzwi jeszcze ręcznie otworzyć. Jeszcze ta trzęsące się wszystko to wkurwia. Siema, Eniu! Was tu jeszcze jest dużo, ja tego nie wiedziałem, sorka, ja myślałem, że was już tu nie ma. A nie, tak szczerze, trochę się dziwię, że ich aż tak dużo tu zostało, ja myślałem, że więcej przyszło. Lubię, jak czasem pójdzie ten taki efekt prądu. Uwielbiam to taki efekt cięcia. Coś tu jeszcze jest? No jest, oczywiste. To już więcej na razie nie widzę. To jest pewnie zebrany kryształ, bo ja to wszystkie są zebrałem, bo fajna godzina... Nie, nie zebrany, dziwne. To może mnie tu nie było. 2, 1, 3, 7, super była godzina przed sekundą. Dobra. No, otwórz się. Szkurp. Nienawidzę tych Skyrimowych zamków, tak szczerze, z czasem. Z każdym zamkiem mam ich coraz bardziej dość. Ten Skyrimowy system otwierania. Zresztą on jest w miarę logiczny, bo to ile używam dwóch gałek i tylko prawą daję po prostu na lewo, a lewą ruszam w każdą stronę świata i za którymś razem w końcu trafisz. To jest naprawdę prosty system, bądź co bądź, ale jednak wkurwiający.
Że tutaj tak łażę trochę ostrożnie, bo mimo, że te stwory nic mi nie zrobią, to lepiej tak czy srak uważać na nie, bo jak czasem się w końcu coś tu pojawi, to się źle kończy. No bo też nie będę tutaj się tak wiecie, rozkładał na czynniki pierwsze, tak to nazwijmy. Słyszałem zarażonego, a go tu nie widzę. Dziwne. Ciekawe, czy to będą nagrania do Dr. Katsumi. Jeżeli będą to nagrania do Dr. Katsumi, to oznacza, że w podejściu do renegatów mnie tu nie było. No ale to nie będzie na tym piętrze, to było chyba zawsze na drugim. Cholera wie, zobaczymy. Jak nie znajdę tu nigdzie nagrań do Dr. Katsumi, to oznacza, że mnie tu nie było. Proste, proste. Są nagrania do Dr. Katsumi, czyli mnie po prostu tu nie było, temu też tu są kryształy. Nagranie, raport numer 6 dr Katsumi Kobayashi. Serio, mając taką wprawę na tych strefach, przypadkowo źle skoczyłem. Co za mnie za berbeć? Tu się windą skacze. W sensie czysto praktycznie mogę sobie zeskoczyć jak ja chcę, ale windą jest najwygodniej. Tu w ogóle jest, widzę, że jeszcze jakieś graty. A, dobra, nie będę tego zbierał. Puść. Dzięki. Kurwa, traf. Nie. Zawiesiłem się podczas biegu. Uwielbiam. No kurwa, niszcz to! Co jest, że nie mogłem zniszczyć? Tak, też was lubię, serio.
Wszyscy. Teraz przyszedłem. Są tu jeszcze, patrzcie. Właśnie ja tego zawsze szukam, bo te pojedyncze sztuki często gęsto się ostają. Dobra. Serio. Bardzo nieładnie, jak mi to tak pęka. Przyda się. Ech, tu jest kryształ. Mamy to. Zamek wszedł, pyk, kolejny inhibitor. O, dostęp kolejny poziom ulepszeń. Na razie to zostawię. No, czy będę szedł zdrowy? To tak, dalej oczywiste, ale... O, trofeum z zarażonego przydadzą się. No i to jest ten ostatni poziom. Został ten ostatni poziom. Można powiedzieć, że z jednej strony ten trochę najgorszy poziom, bo... Czemu mi nie oznacza zarażonych? Właśnie, czekajcie, czekajcie. HUD. Poziom trudności łatwy, wytrzymałość zwykła. O co chodzi z taktyczną? Wytrzymałość przy bardziej skomplikowanych... Dobra, zostawmy na razie zwykłą. Parkour realistyczny, automatyczny sprint. No, jest wyłączony, jest git. No.
Co jest, że nie widzę podświetlenia tych takich... Patrzcie, no nie widzę zarażonych. Tam jest kurwa płynąca kwasem. To jest wybuchowa kurwa. No nie, to nie jest wybuchowa, to jest zwykły. Wywalaj. Pieprzaj. Dobra, robimy tu czystki. Przyznam, że jest jeszcze drugi ten. Właśnie, drugi wyjazd. Gdzie ta druga kurwa? Okej, tu jest ta druga kurwa. Nie możesz zawyć. Dobrze, poszło git. On nie zawył. Nie zesraj się, bo majtek nie dopierzesz. Fajnie się ich tak zrzuca, szczerze. Jep. No chyba jest na razie będę zbierał. Jedyne piętro, które szczerze oczyszczę ze wszystkiego, co tu leży. Bo jedyne jest tego warte. To jest dużo po prostu różnych typów stworów.
To się po prostu opłaca czyścić. W ogóle patrzę, że kiedyś już jakiś czas temu doszła aktualizacja, bo zawsze wyjce były na rzadkim poziomie trudności. Teraz są, patrzę, większościowo niepospolity. To jest ta mityczna skrzynia za pierwszym razem, bez poprawki. W końcu się udało po jakichś 300 godzinach. W sensie dosłownie nic nie ruszyłem lewej gałki, po prostu dla testu dałem na od razu prawą do lewej strony i weszła. Co prawda tam było słychać taki tyk, że jakby nie do końca, ale jednak wskoczyło. Za pierwszym. Ej, pierwszy raz się zdarzyło. Rzadkość. No to będzie amunicja, co nie? No teraz w tych szpitalach jest amunicja dodana do tych broni. Przecież ta broń jest trochę do dupy, bo jak gra była przystosowana, że bez broni. I teraz dodają tu broń, to ona jest do dupy. Na przykład renegaci, jak do nich celujesz, to oni się nie boją tego. To nie jest jak w Dying Light 1, gdzie oni na przykład nawet jak z pustej broni do nich celujesz, to się boją dopiero gdy usłyszą, że nie było dźwięku, wiecie, ten taki ptyk, ptyk, że nie ma amunicji, dopiero wtedy coś zareagują i będą robić dalej. Nie, oni tu mają totalnie wywalone we wszystko. Ty możesz, nie wiem, do nich strzelać coś, a oni... Ja się wiem. Jest takie... To niezwalone. Alkohol. Bo tu gdzieś była skrzynia właśnie jeszcze, no. Tu jeszcze było, ale widzę, że chyba znikło. Albo po prostu nic nie mieli przy sobie. To też jest, właśnie też zwróciłem uwagę, to też jest taka rzecz, która mi wadzi. I teraz nie wszystkie zarażone posiadają w sobie rzeczy do zbierania. W sensie na przykład zawsze takie szybkie to zawsze był viral, co nie? Nawet jak nie wyglądałby viralem, miał trofeum, co nie? A na przykład każdy ten plujący zawsze miał trofeum rzadkie. A teraz nie mają, nie muszą mieć zawsze. Jak na przykład tam zabiłem jednego kwasowego, teraz idę zebrać rzeczy z niego, a nie ma tam nic, tak? Nic nie leży. Na tym polega problem. Jakby nie wszyscy, nie zawsze teraz już mają. Na przykład też już miałem sytuację, że zabiłem tego. Kurde, jak się to nazywa? Biegacza? Tego, że co, nie, co ja pierdzielę. Zabiłem przemieńca i przemieńca nie miał trofeum. Jakby miał jakieś graty, nie miał typowo trofeum. Te antybiotyki. Jeszcze coś to jest? Przecież ja to zebrałem. No rękę sobie dam uciąć, że ja to zebrałem.
To są jeszcze drzwi. No i to jest dziwne zepsute, nie wiem nawet o co tu chodzi. Jedną częścią idzie wyjść, a druga jest zjebana i nie da się nam nawet wychodzić. Często, gęsto. A tu się da. A tak szczerze? Nie mam nawet potrzeby tędy do mojej wyjść. Chociaż sobie mogę i sobie pobiegnę do strefy. To nie jest daleko. Jest dosłownie naprzeciwko. Co to kurwa robią wybuchowe kurwy? Tak, też was lubię! Chuj wam d! Możesz mnie w dupę cmoknąć, a nie tu wbiec. Dobra.
Był nocnym biegaczem? W życiu bym nie pomyślał.
Gdzie tu jest ten sklepikarz zawsze? Jest sklepikarz i ten jeden handlarz, taki do ulepszeń broni. Gdzie oni? Gdzie ten jest? Tu jesteś ty. Czy ten drugi? Chyba jakoś gdzieś tu w tą stronę. Kurde, nie widzę.
Słyszałem wiadomość
Tu jesteś, ja byłem na tobie i cię nie widziałem. Stałem na twoim dachu. O nie.
Jesteś gotów zanurzyć się w moich towarach?
Nie, jak słyszę twój głos... O, nowa rzecz, mogę zawsze kupić maksa, nie muszę, że kupować pojedynczo albo sztuk, że nie wiecie.
O tak.
Bardzo fajnie.
Ty też się nie szczypiesz.
Zawsze kupowałem, wiecie, pojedynczo i klikałem kup wszystko dopiero teraz, a teraz mogę kupić maksa od razu.
Zdecydowany klient.
No i sprzedałem wszystkie przedmioty wartościowe pod tym samym przyciskiem. To już gorzej, ale nie jest tragicznie.
Świetnie, mogę to wykreślić z listy.
Żebyś jakąś listę miała, to już zacznijmy, to by było fajnie. To mi w sumie zbędne.
Uff, dopiero co mi się to skończyło.
Gorsze, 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 gorsze.
Klienci o to ciągle pytają.
Gdyby to był plus do broni jednoręcznej, to bym zachował.
A właśnie tego szukałam.
Tak samo, gdyby był plus do jednoręcznej, to bym zostawił.
Mogę od ciebie kupować codziennie.
O, to kupuj codziennie, dobra.
Czym się?
Sprzedałem, co chciałem. Kto tak mówi? Czym się? Czym się? O Boże.
Chodź tu, szybko! I na co masz ochotę?
Na utleniacz, piórko, 2 pigmenty, 3 ostrza, 20 żywicy, 32 złomu, 16 szmatek, jakieś pierdoły, 16 puszek, 18 szmatek, 30 przewodów.
Lepiej wybrać nie mogłeś. Genialnie!
Na to miałem smaka w tym momencie. A ja też mam smaka na maka. Nic nie muszę wytwarzać, to mógłbym naprawić, ale na razie nie wymaga, nie ma potrzeby.
Wróć, to nie pożałujesz.
No, te same misje co wcześniej. Dobra, zobaczmy ekwipunek. Ostatnia wola jest ta misja cały czas. W plecaku żadnych zmian. A no trochę zacząłem zbierać, bo już nie miałem. Umiejętności. Mam ile inhibitorów? Nowa gra plus 13 na 30. Zmiana inhibitory 97 na 126. O. Dobra. Przedmioty kolekcjonerskie. Mamy raport dr Katsumi numer 6.
Październik 2024 roku.
To jest chyba jej ostatni raport w ogóle.
Raport GRE o stanie epidemii. Mam dobre i złe wieści.
Radio wolnych obywateli to coś więcej niż źródło nadziei.
Dobre są takie, że naukowcy GRE w testach klinicznych w końcu uzyskali obiecujące wyniki. Złe to, że walczymy z czasem z różnych powodów. Zamieszki wymknęły się spod kontroli. Zaczęły szerzyć się plotki przypominające ludziom, że to GRE odpowiada za pojawienie się wirusa. Ktoś rozpowszechnia oszczercze ulotki. Część moich kolegów podejrzewa armię. Nie, nie wierzę w to, ale brat odciął całą łączność z GRE. Wygląda na to, że wojsko postanowiło winą za cały chaos obarczyć GRE. Ale może się mylę. Oby tak było.
Tutaj jest! Ona należy do tych lekarzy morderców!
Stójcie! Co wy wyprawiacie?
Zamknij mordę! Zaraz poczujesz, jak to jest być po drugiej stronie.
Popełniacie błąd! Próbuję pomóc! Jeśli winicie naukę, wszystko ska...
No. Ostatnie nagranie dr Katsumi. Dokładnie ona tutaj była chyba jedną z najbardziej poszkodowanych osób, bo jako jedna z jedynych chciała coś tu bardziej zrobić, naprawić ten świat i jej nie wyszło przez generała Prata. Generał Prat doprowadził do tego, że wszyscy zostali rozbrojeni, więc ta broń z dupy się tam w sumie sportem wzięła. A przecież jak ja mówiłem w swoich każdym czasie, że przecież nie usunęli całej, pewnie gdzieś jakieś magazyny są. I to wykorzystali, a tak trochę mi to teraz ta broń wadzi. A no. I wracając, chciała coś tu zrobić i nie wyszło. Matt tutaj zaczynał coś majstrować, generał Prat się wycofał, przyszedł nasz dobry rzeźnik, przez którego tam te poszły wybuchy, coś wcześniej Prat zarządził. Jednak chciał się z tego wycofać, Matt nie powiedział informacji i koniec świata, to tak skrótem. No i dobrze. Kolejne HP. Brakuje nam jednego inhibitora, żeby mieć poziom... Oj, będę już miał maksymalny poziom. Jeden inhibitor. Jeden, nie 10, nie 8. Jeden. Jeden inhibitor. O, on tu leży na kontenerach.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
To nawet nie jest teren typowo jak zazwyczaj jakiś anomalii, tylko to jest po prostu
Inhibitorami w pobliżu.
mina pieprznięta w wejściu. Podejdę, tylko nie wiem, z której podejść do wejścia. Wejście jest tutaj. No. I patrzcie, to jest kontener, w którym mnie w tym podejściu nie było. W poprzednim też, bo nie robiłem misji baby, miałem wywalone. O, sesja Rady Ludzkości, to też jest ważny wątek w ogóle w całym Dying Light, bo Rada Ludzkości to był taki... Ostatni ludzie, którzy byli władcami jakichś krajów, zjechali się tu i Wiledo się stało takim państwem miastem. No, wojsko przejęło. Czy ty mnie przez ścianę żeś walnął? Zabieraj łapki, bo ci je pomogę odwalić. Ha! Co, ja też tak mogę? Dobra, walić to, bo ja muszę... A tu jest to.
No okej, skrzynia otwarta. No, strzałę sobie odzyskam. Co mnie zauważysz, jak ty przez te drzwi nie wejdziesz, debilu? Ha! Tak też można. Dobra. I inhibitorki. Rzadko się zdarzają te kontenery, no tutaj w ogóle farcik troszkę. Jeden. No, jak zawsze. Tych. Ale mamy teraz stać nas na ulepszenie, więc... Ostatni będzie osiągnięcie zdrowia jak konia, albo coś takiego. Końskie zdrowie. Zdobyto trofeum. Maksymalny poziom zdrowia. Że mam w tej grze tyle godzin, nigdy nie dobiłem do maksymalnego poziomu zdrowia. Ja zawsze szedłem bardziej w staminę. Ja miałem staminę 700 i zdrowie 400. Co nie? Na ogół. A tu mamy zamiankę. Ról. No, osiągnięcie w końcu zdobyte, więc co? No to będziemy kończyć w kolejnym odcinku. Ruszamy już na fabułę. No co? Ruszymy się, myślę, co teleportuję tutaj na ten meterko. I pójdziemy do Hakona po prostu. Więc to byłoby na tyle. Ja bym RiCZKO, powiedział się w kolejnym odcinku z gry. Ej, tego, jak się ta gra nazywała? Zapomniałem słowa. Dying Light 2 Stay Human. Pa, pa.